Stój pokorny sługo Innosa. Nasz cel został osiągnięty, a ty i twój pracodawca już nie zdołacie nas pokonać. Bariera Beliara nad Khorinis będzie dwa razy potężniejsza niż ta, która była w Górniczej Dolinie, a słudzy Innosa i Adanosa zostaną uwięzieni. Orkowie także zdołają zapanować nad Khorinis i jego mieszkańcami. Nawet wielcy przyjaciele twojego Harada, magowie ognia, nie zdołają nas zatrzymać. Zresztą po co ja ci to mówię, a teraz giń. Jak widać jest ich więcej. Muszę uciekać. Harad musi dowiedzieć się o tym, co się ma wydarzyć, ale dziwi mnie, że on mi o tym powiedział.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
O nie, przeklęte słudzy Beliara zabiły Harada, muszę się dowiedzieć, co się tu stało. Witaj, wiesz kto zabił Harada? Widziałem starego siwego człowieka w fioletowej zbroi i jednego mężczyznę z ukrytą twarzą, także w fioletowej szacie. Zaraz jednak skoczył do morza i popłynął w kierunku wyspy. Drogi pyrokarze, zabito Harada, dokonał tego jakiś czarny mag z jednym pomocnikiem, skoczył do portu w Khorinis i popłynął w kierunku wyspy. Drogi Juanie, niestety będziesz musiał się udać do obozu poszukiwaczy, jednak aby byli skłonni do wyjawienia ci, co mają zrobić, będziesz potrzebował magicznego miecza Uriziela, znajdziesz go w naszych piwnicach. Widziałem także jednego poszukiwacza, wyjawił mi coś o barierze Beliara nad Khorinis oraz o podbiciu miasta przez orków. Przed spotkaniem wypiłem miksturę, którą kupiłem w Khorinis, przecinek myślałem, że to jest mikstura uzdrawiająca, jednak było to coś więcej. Bariera Beliara, a jeżeli o tym mówisz, to musisz wyruszyć niezwykle szybko w drogę, przeciwnik nie jest często zbyt skłonny do rozmowy, zwłaszcza gdyż mówimy tu o barierze Beliara, musisz także przyswoić sobie Euriziel do walki. Powodzenia.
Trzymam się od tego z daleka. Nigdy by mi nie przyszło do głowy.